Dzień dobry, to jest czytanie dla Strzelca na luty dwa tysiące dwudziesty piąty. Zobaczmy, jakie będą następne energie dla Strzelca w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego. Co się będzie u nich działo? Ogólna energia to jest dwa miecze. Jak będą wyglądały finanse dla Strzelców w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego? To jest Król Kielichów. Jak będą wyglądały relacje wszelkiego rodzaju? Relacje wszelkiego rodzaju w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego dla Strzelców. To jest siła. I jaka jest rada dla Strzelców na luty dwa tysiące dwudziesty piąty? dziesięć pentakli. Jak będzie wyglądał koniec miesiąca dla Strzelców? Jak będzie wyglądał koniec miesiąca? Jak będzie wyglądał koniec miesiąca dla Strzelców? Luty dwa tysiące dwudziesty piąty. Pięć kielichów. Przed Strzelcami jest jakaś bardzo ważna decyzja. Mam ogólną energię dwa miecze. Tutaj widzimy osobę y, kroczącą, y, stojącą przed jakimś wejściem, a nad nią unoszą się trzy osoby, które jakby jedna ma związane ręce, a dwie inne jakby był w nich jakiś dwugło-, dwugłos. Um, są zawieszone nad, nad tym wejściem. Możemy, mogą strzelce zadawać sobie bardzo dużo pytań, czy podjąć, jaką podjąć decyzję, co będzie właściwe, co będzie dla, dobre dla nich. E, przejść przez to, może być też tak, że my będziemy w takiej roli, że, znaczy strzelce będą w takiej roli, że Będą jakby taką, będą strzegły takiej, takiego wejścia i będą się zastanawiały, czy wpuścić tę osobę do swojego życia, czy nie wpuścić, czy zam-, za-, zamknąć tę, zamknąć tą bramę i, i nie pozwolić przejść tej osobie dalej. Strzelcy mogą też nie wiedzieć, co zrobić z, z tą sytuacją. Będą, mogą też udawać, że nie widzą czegoś. Mogą udawać, że, że, że nie wiedzą, że coś się wokół nich dzieje, ale tak naprawdę zdają sobie z tego sprawę, że jeżeli nie podejmą tej decyzji, nie utną czegoś, nie, nie, albo w jedną, albo w drugą stronę, to jednak, to jednak prędzej czy później poniosą konsekwencje te, tych swojej, tego swojego niezdecydowania, ponieważ niepodjęcie decyzji to, to, to również jest decyzja. Ta decyzja może dotyczyć e, jakichś finansów e, e, lub powstrzymania się przed czymś, jeśli chodzi o relacje. E, bo ja tutaj widzę w pozycji relacji jest karta siły. Karta siły to jest, to jest powstrzymanie się przed czymś. To jest poskromienie swoich um, zapędów. Chcemy coś bardzo zrobić, ale jednak mamy tę siłę, żeby jednak tego nie robić. Um, to jest też poskromienie swoich słabości. Jeżeli mamy tutaj w pozycji rada dla strzelców dziesięć pentakli, to może, być może jest tak, że strzelec będzie się musiał powstrzymać przed, będzie się chciał powstrzymać przed wydawaniem większej ilości pieniędzy, ponieważ dziesięć, dziesięć pentakli to jest, to są zasoby, które mamy, to jest system, który nas wspiera, to jest rodzina, to są przyjaciele, to jest wszystko, co jakby bazuje na materialnej podstawie. To jest coś, co budowaliśmy przez bardzo długi czas. I to nas do tej pory wspierało. Ale przed strzelcem stoi wybór. Jeśli chodzi o finanse, to Strzelec, i mamy tutaj króla, króla e, kielichów. E, to jest osoba, która e, nie da, e, nie daje przekraczać swoich granic. Ona, ona pomoże. Ona jest bardzo wspierająca. Ona oczekuje, e, że jeżeli komuś pomaga, to oczekuje szacunku i jeżeli zobaczy, że coś jest, ktoś nie docenia jej osoby, to nie, nie omieszka się właśnie powstrzymać przed czymś, że może coś, może w końcu strzelec coś zobaczy. I wydaje mi się, że zdejmie tę, zdejmie te, te kajdany z rąk i podejmie tę decyzję. I być może będzie to niezbyt popularna decyzja, ponieważ na koniec miesiąca mamy tutaj pięć kielichów, czyli kartę smutku, pożegnania się z czymś. A może właśnie strzelec będzie musiał podjąć niepopularną decyzję. Może być tak, że ktoś będzie chciał na strzelca w jakiś sposób wpłynąć, żeby się jednak przed czymś powstrzymał, ale on wie swoje. I radą dla strzelca jest, ta, jest to, żeby zadbał o swoje finanse w tym miesiącu. Może żeby skupił się na swojej rodzinie, na tym, co ma. Może, może będzie musiał coś sobie odpuścić, żeby pomóc swojej rodzinie, ponieważ karta siły to jest właśnie powstrzymanie się przed czymś, to jest powstrzymanie się przed jakimiś swoimi ambicjami, może które tak naprawdę mogą być tylko i wyłącznie zaspokojeniem własnych potrzeb. A tutaj mamy radę, żeby skupić się jednak na rodzinie, skupić się na tym, co strzelec budował przez bardzo długi czas. To są, to są osoby, to, to nie jest, to, to, gdzie nie jesteśmy sami. Tutaj mamy ludzi wokół siebie.
Może strzelec będzie się musiał odwołać do jakiegoś, do jakiejś struktury, do, do tego, co, co go wspiera, co, co jest dla niego ważne. Może będzie musiał pomyśleć o, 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 o dobru ogólnym, a nie tylko o, o swoich własnych jakichś ambicjach. I być może to wpłynie na jego nastrój pod koniec miesiąca. Pomyśli, że coś, coś go minęło, że coś jest stracone, a tymczasem karta pięciu kielichów to w tradycyjnej talii tarota mówi o tym, że nie wszystko jest stracone, że skupiamy się na tym, co od, od nas odchodzi, a jednak zostają jeszcze za nami te dwa kielichy, które być może są jakimś... Na tym się powinniśmy skupić, że są jeszcze te dwa kielichy i być może one są jakimś początkiem do czegoś.